Siema, pokażę Wam, jakich smarów używam do rozmaitych rzeczy. Co my tu mamy? Smar. To jest smar oliwka do maszyn do szycia. To ja go używam przeważnie do maszynki do strzyżenia. Coś tam naoliwić. Można naoliwić nożyczki, jakieś tam pierdoły. To jest oliwka wazelinowa. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Musicie pisać w komentarzach, co widać, a co nie. O, czekajcie, może troszeczkę tą kamerkę ustawię w ten sposób. O, żeby światła nie łapała. Smar grafitowy. To używałem go do piasta, ale nie używam w tej chwili takiego smaru, bo jest niezbyt dobry i brudzący. Co my tu jeszcze mamy? Trochę przygotowałem tego. Oliwka. To jest akurat oliwa zimowa do łańcuchów. Czyli taka gęsta, żeby nam deszcz, na mokre warunki deszcz, żeby nam jej nie spłukiwał. Mam nadzieję, że wziąłem oliwkę. Że to jest w tej butelce oliwka, bo w piwnicy mam jeszcze jedną. To jest, bo w drugiej butelce mam płyn do hamulców. A to jest, zdaje się, oliwka. Tawot. To jest ten jonowo, no, kurde, wyleciała mi nazwa z głowy. Jonowy jakiś tam smar, tawot, zwykły tawot. A może go pokażę w puszce, jak wygląda. To używam go do piast, do rozmaitych rzeczy. Śruby na niego wkręcam. Tak wygląda ten smar. Miałem go przełożony do mniejszej puszki. Tu mam, w rower walnąłem, bo mam w rowerze wstawiony telefon. Tu mam smar do śrub. To jest smar miedziany. O, to jest smar miedziany. I tu jeszcze mam smar w sprayu, oliwkę jakąś. Używam też do rozmaitych rzeczy. Można linkę posmarować od hamulca, od przerzutek. Można jakiś tam mechanizm posmarować. Tutaj sobie zrobiłem z igły i kabelka Ten zakraplacz taki, jak to się tam na fachowo nazywa. Nie zakraplacz, tylko no takie tam rurki, to są te plastikowe, nie miałem takiej rurki, to sobie dorobiłem z tego. A to jakoś tam fachowo nazwę miało, nie pamiętam w tej chwili, wyleciała mi nazwa z głowy. Jak to tam się nazywała ta rurka do dawkowania smaru, żeby gdzieś tam dostać się. I to mam drugą oliwkę podobną. Taką. Także takich smarów ja używam, bo kiedyś ktoś mi się pytał. To też używam ten smar do piastek, jak mówiłem, do kulek, do rozmaitych rzeczy. Cześć, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, pa, trzymajcie się, hej!